Dzisiaj do programu zaprosiłem znakomitą aktorkę filmową, telewizyjną i teatralną. Ostatnio możemy ją oglądać w serialu Plebania, gdzie znakomicie gotuje. Jak jest w rzeczywistości? Za chwilę to sprawdzimy. Zapraszam serdecznie, moim gościem jest Sylwia Wysocka.
Dzień dobry.
Dzień. Dzień dobry, bardzo proszę.
Witam, witam.
Nie na ścięcie, ale na miłe gotowanie.
Witam Państwa.
No właśnie, jak to jest z tym gotowaniem?
E, rzeczywiście w serialu Plebania gotuję świetnie. Nauczyła mnie tego moja mama, babcia Józefina.
Serialowa mama.
Serialowa mama w serialu.
Serialowa.
No, prywatnie nie mówię.
Prywatnie nie mówmy teraz, za chwilę do tego przejdziemy. Ehm,
Bardzo proszę, ponieważ razem gotujemy, żebyśmy mówili sobie po imieniu.
z największą przyjemnością, Karol.
Sylwia?
Zaczynamy przygotowania do pierwszej potrawy. Będzie to zupa rybna z karpia z ostrym sosem paprykowym. Potrzebne nam będą jeden karp, seler korzeniowy, czosnek, szafran, słodka śmietanka trzydziestoprocentowa, jedna cytryna, czerwona papryka, świeży szpinak, cebula dymka, ostra papryka w proszku i ostra świeża papryczka, świeże masło, białe wytrawne wino, oliwa z oliwek, sól i pieprz. Sylwio, ryby, powiedz, lubisz czy nie? Krótko, tak czy nie?
Nie, no, no tak, oczywiście, oczywiście tak, ale zupy.
Świetnie. A zupy rybne nie. I dlatego postaram się ciebie przekonać, czy z ryb można zrobić dobrą zupę. Ja myślę, że tak i postaram się to udowodnić. W tej chwili zabieram się do sprawiania ryby, natomiast ciebie...
A ja jestem czeladnik.
Tak. A czeladnik co będzie robił?
Pomoc.
Kroił. Zaczynamy od... Um...
Nie cebuli, nie cebuli, proszę bardzo.
Dla ciebie zostaną na razie warzywa. Papryka.
O, fajnie, na czerwono.
Ja tylko ci pokażę, jak to zrobić.
Czerwony pobudza, pobudza. To zrobię to w tempie po prostu błyskawicznym.
Tak?
Mhm.
Dobra. Paprykę kroimy tak. Na pół, na cztery, pyk.
Na cztery.
Jezu, jak ambitnie.
Jest!
Po prostu kroimy ją w kostkę.
Jest!
Nie musi być to równa kostka i tak później to wszystko będziemy miksować, więc w coś takiego. Karpia musimy sprawić. Najpierw łuski. Głowę odcinamy. Tej głowy nie wyrzucamy.
A, a co będziemy z główki? Z łebka, łebka robić.
Ja, ja już ją zalewam zimną wodą, chwilę ją wypłuczemy i na tych ościach, na, tym, na tych resztkach ugotujemy wywar do zupy, dobrze? Ja postaram się zrobić to w ten sposób, żeby te ości brzuszne już nam zostały e, razem z tą całą struną grzbietową, więc tutaj nacinamy do strony ogona i tutaj po tych właśnie ościach brzusznych. Tak jakbyśmy odcinali to mięso od tych ości. O, zostaje nam taki cieniutki płat mięsa. Tak to wygląda.
Mhm.
Przekładamy. I z drugiej strony zrobimy to samo. E, teraz możemy już pokroić na mniejsze kawałki.
Wszystkie te ości przekładamy do wody. Ten wywar musi się gotować około jednej godziny. To jest taki optymalny czas dla tej zupy. Wiesz co, tylko sobie nie chciałem cię martwić, ale to też jest do pokrojenia, ten seler. Natomiast ja teraz yy, cebula.
Jezus. Ale wiesz co, to fajnie być tak głównym kucharzem. Wszyscy robią naokoło, <laughs> a ten główny tylko mówi to zrób i to zrób i to zrób. Prawda?
Sylwio, od tej pory bardzo proszę, żebyś wydawała mi polecenia. Proszę.
O nie, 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 nie. To ba- bardzo proszę pokroić cebulkę w takie kosteczki, bardzo ładne kosteczki.
Pokroić cebulę. Bardzo proszę. Bardzo. Drobną kosteczkę?
Tak jest.
Proszę bardzo.
Jezus.
A jak tam seler?
Ojejku, już, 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 już kroję.
Na rozgrzaną patelnię wlewamy oliwę z oliwek, przekładamy cebulę i smażymy.
Tylko strasznie dużo mi dałeś.
Przekładamy zeszkloną, bez koloru cebulę do wywaru i dalej gotujemy. Wywar, proszę Państwa, gotujemy, co jest ważne, na małym ogniu, żeby nam się to wszystko nie buzowało, nie bulgotało, raczej żeby z tego powstał taki rosołek. Z powrotem oliwa z oliwek i seler. Seler również przesmażamy tak, żeby się tylko zeszklił. Przesmażony seler, zeszklony i z dodatkiem pieprzu przekładamy do garnka i również gotujemy. Przygotujemy teraz sos paprykowy. Do rozgrzanego ronda wlewamy oliwę z oliwek, pokrojoną paprykę. Przesmażamy. Gdy papryka się zeszkli, nie przypali, zeszkli, dodajemy odrobinę ostrej papryki i jeszcze kilka plasterków papryki czuszki. Wszystko chwilę przesmażamy. Na pewno jeszcze ząbek czosnku rozgnieciony i wrzucony. Białe wytrawne wino. Chwilę podlewamy. Zalewam paprykę wodą. Tej wody tylko tyle, żeby przykryła całą paprykę. Gotujemy, aż papryka nam się rozgotuje. Ostatnią partię selera zrobimy z winem. Winem białym podlewamy.
O, fajnie, super. Wszystkie potrawy z winem są ekstra.
A po, tak, a po to winem, że do tego wina jeszcze dodamy szafran. Pręciki szafranu, które to w tym winie się ładnie zaparzą, oddadzą kolor całej zupie, bo zaraz to wszystko, uwaga, zaraz to wszystko dodamy do zupy. To jeszcze gotujemy około dziesięć minut. Za chwilę wyjmiemy karpia i wszystko razem zmiksujemy. Natomiast teraz już możemy zmiksować paprykę.
Czuszka jest też w środku.
Tak, uwaga. Tutaj gdzieś mamy podłączony sprzęt.
Mi- mikser.
Uwaga, uwaga, żebym się nie pochlapał. Dobra. I za zupełności wystarczy, odkładamy to na bok.
Pokaż, dobrze zmieniłeś? Ach, rzeczywiście.
No i teraz już karpia kroimy w takie paski mniej więcej dwucentymetrowej szerokości. Solimy, pieprzymy.
Obficie. I teraz to, proszę Państwa, musimy zawinąć w liście szpinaku. Jak to zrobić? Wybieramy największe liście, jakie mamy. Zanurzamy te liście szpinaku na chwilę w tym wrzątku, tak żeby straciły one swoją sprężystość i układamy na desce. Bardzo proszę. Za same końcówki proszę cię.
Patrzę, że to jest takie niesamowicie zdrowe danie. Ryba, szpinak, przyprawy, takie papryka, jejku.
Papryki. No te, te ostre papryki troszkę tutaj jak gdyby zakłócają nam ten styl.
No ale jak ktoś jest zdrowy, to ostre też jest zdrowe. Tylko trzeba być zdrowym, no właśnie.
Prawda? I teraz zawijamy ten szpinak na całym filecie karpia. Zawijamy również do środka, tak żeby nam się nie rozpadał. Ważne jest to, proszę Państwa, żeby te fileciki były jak najmniejsze, żeby dosłownie chwilę, ja myślę, że zajmie to około czterech minut, nie więcej, gotować je w wywarze rybnym, w tym rosołku, który tutaj się gotuje.
I później się rozpływają w ustach i jest niebo w gębie, za przeproszeniem.
Miejmy nadzieję, że tak się stanie. Na jedną patelnię będziemy wlewali rosół, może być z tymi warzywami. W ten wywar wkładamy zawinięte filety karpia. I to wszystko, proszę Państwa, na wolnym ogniu cztery, pięć może minut, niech się spokojnie gotuje. My teraz zabieramy się za zupę, za wykończenie zupy. Możemy wyjąć ości. Proszę. Teraz gdzieś tu jest łeb. Jest.
Łepek biedny.
I miksujemy. Miksujemy na zupełnie gładko. Idealnie aksamitny krem. Proszę Państwa, tak wygląda zupa po zmiksowaniu.
Idealnie żółty kolor.
Idealnie żółty kolor i ona już jest zawiesista. Ja myślę, że przydałaby się odrobina śmietanki, słodkiej śmietanki, tak żeby to było jeszcze bardziej kremowe. I czas na, czas na pierwsze próbowanie.
Próbujemy.
Pachnie rybką?
Pachnie. Nie, ale rybką tak, mm, tymi, tymi rybką wcale nie tak dużo.
Rybką bardzo, bardzo delikatnie.
Delikatnie.
Wszystko to pieprzymy. Do rybki odrobina soku z cytryny. Dosłownie troszeczkę. Przekładamy już karpia na drugą stronę.
Mhm.
I to jeszcze gotujemy dosłownie chwilę. Zupę mamy już w zasadzie gotową. Teraz jeszcze sos. Sos paprykowy ma jeszcze w sobie skórki, więc musimy go przetrzeć przez sito, żeby się tych skórek pozbyć. Najlepiej zrobić to drewnianą łyżką. Przecieramy. Pierwsza potrawa, możemy powiedzieć, że już jest gotowa.
Będziemy próbować.
Teraz będziemy próbować, będziemy serwować już zupę. Talerzyk poproszę.
Proszę bardzo.
Tak. Jednego karpia w liściach szpinaku. Tego przysłonimy.
A, jak ty ładnie tak układasz, tak jeden na drugi.
Dobrze.
Prawda? Żeby tak, proszę.
Zupka. I polewamy wszystko ostrym, naprawdę ostrym sosem z papryki. Ode mnie dla ciebie dwa listeczki świeżej natki.
Dziękuję.
Proszę Państwa, pierwsza potrawa już jest gotowa. Za chwilę spotykamy się przy drugiej. Możemy teraz spróbować.